Dzień dobry, sportowa Polsko! Tak mówią przynajmniej, tak każdy mówi na YouTubie. Jesteśmy siedem tygodni przed N P C. Wracam do trochę lepszego nagrywania, bo w tamtym tygodniu, tak jak mówiłem, no kurde, słabo. Słabo było, właśnie chyba jakieś odwodnienie, już dzisiaj jest lepiej. Zrobiłem sobie taki weekend, wiecie, łóżko, yy, tylko tam kroczki nabijałem i, i nic więcej. Kalorie obcięte, w dzień treningowy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt, w nietreningowy dwa, chyba dwieście pięćdziesiąt. Także już robi się poważnie. Yy, myślę, że forma będzie zacna. A my w tym momencie co robimy? Słuchajcie, lecimy z treningiem, bo dzisiaj mam dużo, mam dzisiaj wolne, dzisiaj nie mam perso, ale mam trochę pracy w domu, także bez zbędnego pierniczenia jedziemy! Siemaneczko. I robimy sobie jedzonko, jest wtorek, hop. I cyk, i płateczki jaglane wjeżdżają. Jako posiłek potreningowy, przedtreningowo nic nie zjem, bo nie mam czasu. Ale to nic. Wczoraj <laughs> Wczoraj jak zwykle mamy, mamy coś takiego, że jak planujemy zrobić coś w domu, yy, to wygląda to w ten sposób, że <laughs> jest pomysł i od razu nastaje realizacja, nie? To, jest, to, to są, to są dwie minuty, więc yy, wczoraj mieliśmy pomysł, żeby zrobić sobie taką garderobę, tak przedzielić taką ścianką z płyty O S B, ładnie pomalować na biało i tak dalej. Yy, I zrobić taki, taką dobrą klateczkę dla szczurów. Yy, więc zrobiliśmy, że od piątej rano do dwudziestej drugiej praktycznie na nogach, bez przerwy, bez odpoczynku. <laughs> Także też nic nie nagrywałem. A, ale spokojnie, będzie tego więcej. Dobra, robię jedzonko, idę z psami na spacer szybki i do pracy.
I cyk, po treningu szybkie śniadanko, sto jaglanych, banan, siedemdziesiąt białka, także taki posiłeczek po treningu. Lecę dzisiaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć personalek, także szybko jem, bo zostało mi kurde dwadzieścia minut, żeby zjeść, ogarnąć się i przygotować E M S-a, bo pierwszy E M S dzisiaj wpada, także co, lecę, trzymajcie się, pam! Och, cardio zrobione. Mamy godzinę, nie wiem, która jest, gdzieś koło dwudziestej. Kardyjko szczelone, jeszcze jeden posiłek i wolne. Ania pojechała trochę dalej, bo będziemy kręcić rolkę. Muszę się trochę rozpędzić na rowerze, żeby ją nakręcić. I zaraz się widzimy na gotowanku i jedzeniu.
Jakie kurwa dzień dobry?
<laughs> Kurwa. Jakie kurwa dzień dobry. Witam was w środę, dzień nietreningowy, kalorie ucięte, więc mało węglowodanów. Na śniadanko taki zestaw. Cztery jajeczka, proszę państwa, twarożek i chleb keto. Ten chleb jest super. Ania wam wrzuci, jak będzie montować następny film.
Ja już w pierwszym vlogu jest yy, wrzucony.
Ale obejrzało go trzydzieści osób, teraz ogląda trzydzieści pięć, więc zawsze jest szansa, że te pięć osób zobaczy yy, jednak. Yy, no i chuj. Elektrolitki. Bo ostatnio, tak jak mówiłem, trochę mnie chyba odwodniło, ale już się czuję dobrze. Plan na dziś jest taki: przeżyć. <clears throat> Nie, no rano dwie personalki były, teraz yy, śniadanko i grzeję, więc wieczorem pewnie strzelę cardio. Myślę, że to będzie najlepszy czas, bo no, robi się ciepło. Ale trzeba w sumie korzystać, no bo to już ostatnie chyba takie podrygi słońca i przyjdzie nasza ukochana zima. Yy, ja jem jakiś filmik na YouTube z W K pewnie otworzę sobie zaraz. Coś tam popatrzę, co tam chłopaki gadają. I co? I widzimy się później, pewnie na cardio, czy przy następnym posiłku. Yy, w sumie to możemy sobie zrobić taki Dzień jedzenia, więc może wam wytłumaczę do końca, co tutaj mamy. Mm, twarożek, pomidor, twarożek dwieście pięćdziesiąt chudy, pomidor, ogóras, jogurt naturalny sto sześćdziesiąt gramów chlebka keto, cztery jajka, majonez light, dosłownie dziesięć gramów, tylko tak, żeby było do, do smaku. I nic tu nie ma żadnej rewelacji. Następnym posiłkiem, jaki będę jadł dzisiaj, to będzie omlet. Omlet też będzie prosty. Białka jaj czterysta pięćdziesiąt odżywki białkowej, do tego może jakiś banan leci, zobaczymy jak tam będzie z węglowodanami. I ostatni posiłek tuńczyk, yy, i do tego też dwa jajeczka i troszkę chlebka keto. No i to będzie na tyle, bo tam mam w dzień treningowy dwa tysiące dwieście kalorii, więc no szaleć za bardzo nie ma z czym. Ale no fajnie, jak już się czuje ten głód, to, to znaczy, że już ta redukcja wchodzi na inny poziom. Mam nadzieję, że y, zdążę do tego N P C. Zostało nam siedem tygodni, więc myślę, że mm, tak będzie idealny na styk, bądź może zabraknie tygodnia dwóch. Zobaczymy, jak to będzie. Y, N P C jest takie na przetarcie, wiecie, więc y, no co, no, no okej, a na W N B F-a już będę gotowy na milion procent i tam będę chciał powalczyć, mimo tego, że uważam, że są też bardzo dobrzy zawodnicy, to i tak będę chciał powalczyć, bo myślę, że w swojej kategorii wzrostowej będę jednym, tak znaczy no będę, mam metr siedemdziesiąt siedem około, a kategoria jest do metra siedemdziesięciu ośmiu, więc będę wysoki, no zobaczymy jak to pójdzie, no jestem dobrej myśli. Dobra, jem, bo już mi ślinka cieknie, widzimy się później, elo, cześć, pa, do widzenia, cześć, hej. Drugi posiłek, moi drodzy, to jest nic skomplikowanego w sumie, bo dwa jajka, tuńczyk i trochę jogurtu z kajzerką, no nie poszalejemy. To mam w lodówce, więc to jem, bo nie chciałem się jechać na zakupy, jestem leniwą kurwą. Ale zrobiłem dzisiaj, muszę wam powiedzieć, o tu do was pogadam. Zrobiłem przed chwilą, kurde, trzydzieści kilometrów w godzinę dwadzieścia i muszę wam przyznać, że jestem wyjechany, bo temperatura na dworze sięga prawie trzydziestu stopni, więc dojechałem się. To teraz, kurde, dużo wody, jedzonko i chwila odpoczynku i później, którą mam godzinę? osiemnastą, o dwudziestej z psami na krótki spacer, proszę państwa, i chuj, już.
Dzień dobry, witam was w czwartek, już po treningu, tak jak widzieliście. Dzisiaj plecy, znaczy taki trening z naciskiem na plecy. Dwie serie, dwie, dwa ćwiczenia na barki, dwa ćwiczenia na klatę. Całkiem przyjemny trening, lubię ten trening, jest taki, wiecie, taki jaki być powinien. Teraz tutaj proszę was, jedzonko wlatuje. Eee, płatki jaglane z odżywką białkową, bez banana, bo nie kupiłem, nie miałem, więc bez kombinacji po prostu. Po wczorajszym rowerze jestem zajechany, a dziś mnie czeka jeszcze piłeczka. Ale to dobrze, tą aktywność trzeba podkręcać, żeby było jej jak najwięcej. Znaczy no też nie przesadnie, no ale wiadomo, że już czym bliżej, no to kurczę, już pojawiają się rzeczy w głowie takie, żeby cisnąć, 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 cisnąć jeszcze raz. Cisnąć. Idę jeść. Zjem, czekają mnie personalki. I wieczorem piłeczka. Trzymajcie się cieplutko i cześć. Powiem wam, kurde, że właśnie zbieram się na piłkę, ale jest taka temperatura, że chyba, kurde, strach grać po prostu. Wjeżdżają elektrolity, żeby sobie to organizm był dobrze nawodniony. Ale serio, zawsze jak gramy właśnie przy takiej temperaturze, to jest kurwa nie do wytrzymania, nie? Ale jedziemy, bo inna forma cardio, także BAM! YouTube, YouTube channel, kurde. Dzień dobry, YouTube. Jest piątek, ostatnia jednostka treningowa. Ja jak zwykle zajechany po wczorajszej piłce. Dwie godziny, prawie tysiąc kalorii spalonych. dziesięć prawie tam, około dziesięć kilometrów przebiegniętych. Więc bardzo spoko. Robimy trening dołów, yy, leg pressy, siady, R D L, wykroki jakieś, yy, potem łapy, brzuchol. Dwa treningi personalne dzisiaj, więc lajcik, wracam do domu, muszę trochę popracować, ponagrywać jakieś rolki dla was, żebyście mieli co oglądać, żebym kiedyś był zajebistym trenerem. W sumie to już jestem, nie? No, żartuję, ale, ale no takie jest moje marzenie, więc co? Zapierdalam po te marzenia i robię treningos, żeby być przygotowanym. Spodenki muszę dzisiaj zamówić, mam już takie upatrzone, biało-niebieskie, eleganckie, te jest tutaj, wiecie, kurwa, o co chodzi. Także co? Lecimy!
Moi drodzy, zmieniamy taktykę cardio. Teraz będziemy pływać, kurwa. <laughs> Jedziemy na basen. Tak na serio zrobić cardio. Jest strasznie gorąco wieczorami też, więc jadę na basen popływać, po prostu godzinka pływania zrobię. Jakimś tam żabką, bo kraulem średnio. Kurwa, jak gorąco w tym aucie. No i co, zrobię cardio, jeszcze jakieś jedzonko dzisiaj mnie czeka. O kurwa, jest strasznie po prostu wam powiem. Jest kurwa trzydzieści stopni okazuje. Nie patrzcie na te błędy, które wyskakują, bo to nic ważnego. Eee, także co, jedziemy trochę popływać. Siemaneczko, ja już po cardio takim dzisiaj lekkim, bo spacer z psami, taki marszobieg. Coś się źle czuję, mam rewolucję, że tak powiem, żołądkowe, więc no musiałem dzisiaj przystopować. Lekko, ale spokojnie, jutro już wracam. Ostatni posiłek dzisiaj. Kasza gryczana, kurczaczek i ogórasy. Wpada super, lubię. Chociaż kurde, tak mam, że okresowo. Tak na przykład, wiecie, że jem, ale później jakoś tak już kurwa przechodzi, nie? Przejada się, ale na zmianę z ryżem jest spoko. pięć i pół tygodnia zostało, także myślę, że forma jest ok. Zostało dopalić nam oponę i będziemy startować. Dobra, ja jem, bo mi stygnie. Jutro nogi, trochę pogadamy sobie jutro na pewno, trochę więcej czasu będę miał, myślę, bo mam tylko rano personalki, później wolne, chyba że o siedemnastej tam coś jeszcze mam. Także co, widzimy się jutro, a ja sobie o, tutaj, kurwa, nakruszyłem teges, no, mm, a ja sobie jem, spadam, trzymajcie się, po piąteczkę, cześć. Siemaneczko, jest niedziela wieczór. Chciałem wam coś pokazać. Tutaj, kurde, W N B F, proszę bardzo. Co tu jest napisane?
Sport sylwetkowy do bez dopingu cię wzywa i taka jest prawda, bo mnie wezwał. Tutaj piękna karciocha już na lodówce z W M B F A. Także mega się cieszę, że już to mam i poczułem to, że to jest coraz bliżej. Kończymy ten tydzień. Jutro wchodzimy w nowy i zostało równe pięć i pół tygodnia do M P C Forma. Jest jaka jest, jeszcze trochę czasu mamy, także dotniemy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnym vlogu. Dzień dobry mordeczki, witam Was we wtorek. Tak, zaczynamy tydzień treningowy od wtorku, dlatego że weekend był przejebany. Ciężki pod wieloma kątami, dlatego też, yy, w poniedziałek musiałem dociągnąć pewne sprawy do końca. Jest godzina piąta czterdzieści, a więc co, bez długiego tam wstępu. Yy, kalorie w sumie obcięte jeszcze w dół, w dzień nietreningowy około dwa tysiące, w dzień treningowy dwa tysiące trzysta, yy, cardio sześć razy pięćdziesiąt. Ta forma już się fajnie wyostrza, więc myślę, że będzie tak na styk. Znaczy, jeżeli chodzi o M P C, to będzie tak na styk, na W M B F, a już będzie, kurde, sama żyła, proszę Państwa. Także co, bez zbędnego pierniczenia jeszcze raz, lecimy z treningiem, trzymajcie się, pa! Trening skończony, muszę przyznać, że dzisiaj było ciężko. Jedzonko już zjedzone też. Hop. Skyrek naturalny. O kurwa, to znowu to samo. Skyrek naturalny, proszę Państwa. Opakowanie ryżu i bananek. Tak na szybko, bo o czwartej trzydzieści gotowałem, także co. Trening zrobiony, jeszcze dzisiaj jadę do Wrocławia kupić trochę białek jaj, białko jakieś, bo mi się kończy. Personalki do... Mam, mam personalki do jedenastej, jest godzina siódma dziesięć, także co. Lecę na personalki, widzimy się później.
Wjeżdża omlecik i kawka, nie nagrałem wam brzucha ani łap, bo padła mi bateria, a zapomniałem wziąć ze sobą yy, baterii. Więc muszę je właśnie dzisiaj poładować wszystkie, więc zaraz się do tego zabieram, jem, jadę do fryzjera, później jedna personalka i cardio. Siemaneczko, witam was w niedzielę, jest siódmy albo ósmy września, już nawet nie wiem. Macie filmik ode mnie z, dwa, z dwóch tygodni, nie wrzucałem jednego, gdyż no już miałem gorsze samopoczucie trochę. Eee, tych klientów zrobiło mi się dosyć dużo na personalki, więc ten czas jest mocno ograniczony, wstaję gdzieś tam po czwartej, więc jestem zmęczony dosyć. Ale postanowiłem, że już od następnego tygodnia wracam na sto procent i będziemy nagrywać wszystko tak jak wcześniej, a może i nawet więcej. Biorę się w garść, że tak powiem. Także sorry, że nie było jednego filmiku, ale za to będzie jeden sklejony z dwóch tygodni, chociaż w tamtym tygodniu też nagrałem może z dwa razy coś. Także sorry, ale czasami tak jest, ważne, żeby robić. Także co, filmik będziecie mieli wrzucony z dwóch tygodni. Trzymajcie się.